Całe życie byłem Hindusem. Jak mógłbym wyznawać inną religię? Proszę litości. Więc nie jesteś gotów zmienić wyznania. Dobrze, zmienię twoją karę. Nie, proszę. Nie zgadzasz się, więc ukażę twojego wnuka. Nie, proszę, nie rób tego. Nie, proszę. Nie rób tego, zostaw go. Czy widzicie, jak dobrze być muzułmaninem? Jeśli się konwertujesz, nikt cię nie skrzywdzi. Nie będziesz nawet musiał płacić podatków.